No siema, witam was w 11. dniu wyczekiwania na specjalnego gościa. Dzisiaj pogramy sobie w taką grę dla małych dzieci, ale też może być.
Klient życzy sobie odświeżyć wygląd za pomocą eliksira piękna. Potrzebujemy eliksir na włosy.
I dziwnie ta hipo mówi.
Klient życzy sobie odświeżyć wygląd za pomocą eliksira piękna. Potrzebujemy eliksir magiczne tatu.
Tatuaża chce. Jasna sprawa, zrobię mu tatuaż. Na pośladku.
Rzuć ten element do kotła. Esencja koloru. Rzuć ten element do kotła. Esencja kształtu. Aby skończyć pracę nad eliksirem, przeczytaj magiczne zaklęcie.
Abracadabra! Ураба, фураба, лорики, йорики! Крибли, крабли, бум!
Czemu prawie wszystkie eliksiry muszą być różowe? Dziwnie ci klienci mówią.
Klient życzy sobie odświeżyć wygląd za pomocą eliksira piękna. Potrzebujemy eliksir magiczny kolor.
A jednak myślałem, że
Potrzebujemy eliksir ducha ziemi.
Mhm.
To akurat jest ciekawe, to z duchami.
Zwróć się do rodziców, żeby kupić.
Nie kupię nic.
Rzuć ten element do kotła. Pajęczyna. Ups, ale nie możemy zrobić magicznego napoju bez ognia. Dotknij smoka, aby go obudzić.
Dobra, smoczki, atakujcie ogniem.
Pazur potwora.
Co się rozglądasz, trzeba zaklęcie ognia.
Kościec ryby. O! Rzuć ten element do kotła.
Widzicie tego ducha, co tam podgląda?
Muchomor. Rzuć ten element do kotła. Ziemia z grobowca.
Ja pamiętam, jak to zdobywałem.
Aby skończyć pracę nad eliksirem, przeczytaj magiczne zaklęcie.
Барамба, чуфара, форики, морики. Эники-беники. Уридакль, фуридакль. Сема, пема, хема.
Sema, pema, tema? Co to za zaklęcia? Ona na pewno no nie jest prawdziwą czarownicą.
Jeśli podoba.
Dziwne zaklęcie. I teraz będzie golem hipo. Hipopotamowy golem. Ale zaczyna wariować. Co ty się śmiejesz? Co? To wygląda jak jakiś
Klient życzy sobie odświeżyć wygląd za pomocą eliksira piękna. Potrzebujemy eliksir stylowy brodać.
eliksir stylowy brodeć? Co to ma być?
Klient życzy sobie odświeżyć wygląd za pomocą eliksira piękna. Potrzebujemy eliksir hipnotyzujący oczy.
Może tutaj
Rzuć ten element do kotła. Esencja koloru. Rzuć ten element do kotła. Esencja kształtu.
piszę.
Aby skończyć pracę nad eliksirem, przeczytaj magiczne zaklęcie.
A, na księdze się zapisz.
Андара Адабара. Барики, шарики. Пикапу, трикапу.
Co to za zaklęcie? Ona chyba naprawdę nie jest prawdziwą czarownicą. Naprawdę jest dużo reklam w tej grze. To się chyba wyłączyło, włączę na nowo. Muszę włączyć to na nowo. Mamy ten twój eliksir. Ale jej oczy wystawiły się.
Potrzebujemy super magiczny eliksir.
To zamieniliście w dinozaura, tak? Jasna sprawa, że jest dinozaurem.
Nie wystarczy nam składników. Chodźmy do bajkowego lasu szukać magicznych składników.
Szkoda z głowy tylko. Nie chce mi się jeździć do bajkowego lasu. Kobieta.
Rzuć ten element do kotła. Suszone skrzydło nietoperza.
To słyszy!
Pióro wrony. Ups, ale nie możemy zrobić magicznego napoju bez ognia. Dotknij smoka, aby go obudzić. Rzuć ten element do kotła. Muchomor. Rzuć ten element do kotła. Łuska złotego smoka.
Złotego? To się śmiejesz jak czarny.
Aby skończyć pracę nad eliksirem, przeczytaj magiczne zaklęcie.
Pewnie będzie długie.
Ураба, фураба, лорики, йорики. Барики, шарики. Бурида, фурида. Рекс, пекс, фекс.
Dinozaury eliksir.
Jeśli podoba ci się moja
Nie, nie podoba.
Zaraz zamiast lisa będziemy mieć dinozaura. Co ona wariuje? Pieniędzy nie zostawiła. Nie zostawi.
Klient życzy sobie odświeżyć wygląd za pomocą eliksira piękna.
Dobra.
Potrzebujemy eliksir na włosy.
Na pewno to jest świetny wybór. Pełno tych eliksirów piękna. Czemu nie ma eliksirów duchów jakichś? Ja bym chciał, żeby ciągle te super eliksiry duchów lub dinozaurów były, bo fajnie wyglądają. A ci od razu się można domyślić, jak będą wyglądać.
A teraz potrzebujemy eliksiru supermagicznego. Potrzebujemy eliksir świetlik grabarz.
O, to jest już fajne.
Zwróć się do rodziców, że...
Nie zwrócę się do rodziców.
Nie wystarczy nam składników.
Nie jestem taki mały.
Chodźmy do bajkowego lasu szukać magicznych składników.
Gdzie niby wasz ten magiczny las? O, ja wam powiem, na pewno nie tutaj. Ciągle reklamy. Znowu się wyłączyło.
Zwróć się do rodziców.
Co my potrzebowaliśmy? Sprawdzę. Chyba jakieś skrzydeł ważki. Ojej, są. Pełno reklam.
Rzuć ten element do kotła. Wilcza jagoda. Ciernie z ośki. Suszone skrzydło nietoperza.
Ej, powiedz, co mi tam czytasz. Nie daj tą książkę.
Muchomor sromotnikowy.
On jest zabójczy.
Muchomor. O! Rzuć ten element do kotła.
Chodzi ci o tego ducha, co tam prawdziwego znowu?
Skrzydła ważki. O! Aby skończyć pracę nad eliksirem, przeczytaj magiczne zaklęcie.
Szkoda, szkoda.
Pewnie nie są jakieś słowa. Nie, znowu reklama. Co ona odwala?
Klient życzy sobie odświeżyć wygląd za pomocą eliksira piękna. Potrzebujemy eliksir magiczny kolor.
Kończę z tą grą.